Dzień dobry, witam serdecznie. Tradycją na kanale już stało się, że każdą sprzedaż tak publikuję. Jak to wychodzi u nas w naszym gospodarstwie pod względem, jeśli chodzi właśnie o wagę, jak udało się te byczki wyhodować. Tamten, który idzie, to się prezentuje świetnie, on jest największy z tej grupy. No więc po sprzedaży będziemy wiedzieć, jak to wygląda wagowo, co mnie to dzisiaj. No i też prezentuję mniej więcej, jak to wyszło finansowo. Także tutaj odkąd nagrywam, to każdą grupkę właśnie w ten sposób przedstawiam. Jasno mówię, co jak wyszło. Z tego, co ostatnio się orientowaliśmy w cenach, no to był moment, że ceny za takie byczki były poniżej 12 zł. Teraz jest to w okolicy za takie mięsne 12,50. Tutaj są też takie gorsze sztuki. To podejrzewam, że średnio za grupę, no nie wiem, między 12, 12,30 może coś by powiedzieli takiego. Zobaczymy, czy jak to będzie wyglądać. Także tak się prezentują nasze byczki. No i tak, właśnie tutaj sobie za każdym razem w zeszyciku rozpisuję co jak, który to który, żeby łatwiej było ich na wadze identyfikować. Wtedy właśnie wiem, gdzie jaki który wyglądał. Wy też macie to do wglądu. Tutaj jedynie z angusami będzie chyba trzeba coś inaczej zrobić, nie wiem, albo na kolczyki patrzeć, albo pojechać na wagę ogólną. Natomiast tutaj będziemy właśnie ważyć na miejscu, na gospodarstwie. No, także co, byczki wyglądają w ten sposób. Tutaj jeden z tych Belgów był dokupowany później, ponieważ jak zakupiliśmy te byczki, no to było jedno padnięcie i później trochę dokupiliśmy sztukę do tych 6, żeby było w końcu. Więc między najstarszym a najmłodszym są 2 miesiące różnicy. Najstarszy ma prawie 23 miesiące, tam 690 dni chyba, 692. No i najmłodszy ma 632, czyli właśnie te 2 miesiące są różnicy. Byczki były zakupowane jako cielaki na odpojenie, były kupowane w ekonaturze, także tak udało je się wyhodować. Tamten czarny, który leży, zaraz go zobaczymy, on jest duży, tylko chudy po prostu. Tak więc tutaj też karmione wszystkie są tą samą paszą niezmiennie od lat. Kukurydza, siano kiszonka, wysłodki, no i śruta zbożowa, mówiąc już tak ogólnie. Natomiast wydaje mi się, że to już od genetyki zależy, jak który się w to mięsko ubierze. No i jak widać, niektóre potrafią się ubrać, a niektóre rosną takie nam habety, jakieś, nie wiem, gorsze, słabsze byczki są. Czy to wyszło przy odpajaniu we wczesnym etapie odchowu, czy to po prostu właśnie taka ich genetyka. No cóż, czasami tak jest. Fajnie by było kupić taką jedną grupkę wyrównawczą i Belgi, które kupowaliśmy ostatnio, na ten moment mniej więcej właśnie są takie w miarę równe. Może tam jeden jest ciutkę chudszy, ale są właśnie w miarę takie fajne, jednakowe. Ale zobaczymy, czy takie będą za te parę miesięcy, paręnaście, jak już będą do sprzedania. Dobra, tak więc zobaczmy, który to który. Po numerach kolczyków patrząc, 2, 7, 8, 9. 2, 7, 8, 9. Ten jest największy według mnie, 650 dni ma. Duży, duży rogi. No i jego szacuję tak mniej więcej te 750, myślę, że powinien łapać. Fajnie jakby cała grupa złapała średnią 700, aczkolwiek wiem, że te Belgi na pewno nie będą miały 700, one może coś pod 650 będą podchodzić. Nie wiem też, na ile oddaje to kamerka, jak to by wyglądało. No tak jak się przy nich chodzi, to mniej więcej można już oszacować, bo często piszecie w komentarzach, że wydają się na większe. No tak jak mówię, no chodząc przy nich nie mam też zbyt dobrego oka, tu się przyznaję, no ale mniej więcej można powiedzieć, no ten jest faktycznie fajny i on te 750 powinien łapać, chyba że się rozczaruje. To zresztą zobaczymy. Dobra, ty masz 6, 7, 6, 9. 6, 7 i to jest właśnie ten najmłodszy dokupowany. Reszta koleżków nam sobie tutaj leży. <clears throat> Czarny, mógłbyś wstać, zaprezentować się państwu. Dobra, drugiego Belga sobie złapmy. 0, 9, 9, 3. 9, 3. Belg jest najstarszy. Dobra, tutaj poszedł nasz misio. On chorował na jakieś tam afty miał, czy jakieś owrzodzenie mu wyszło, bo przez pewien czas strasznie nam się ślinił, ale doszło wszystko do siebie i wydaje mi się, że pod względem wagi to on w tym końcu może być na drugim miejscu, także też nie jest najgorzej. Tak jak mówię, fajnie jakby wszystko średnia wyszła te 700 kilo, to będę zadowolony, jak na ich wiek. Dobra, bo kolczyka nie zauważyłem twojego. 7819. Dobra, Czecha to będę wiedział, który to jest, bo jest po prostu ciorny. 9471. 9471 i tamten, który stoi w drzwiach, rogaty, to też będzie jednym z mniejszych, bo te Belgi, mimo że są małe, bo one są po prostu, ich budowa jest mała, no to coś tam tego mięska na sobie mają. Natomiast ten czarny, jak i ten, który stoi tam w drzwiach, no to one urosły wysokie, ale się jakoś w mięso coś nie mogą ubrać i takie habety chude stoją.
No, także tamten jest rogacz. Dobra, mamy popisane. Także tak one się prezentują na chwilę przed sprzedażą. No i zobaczymy, jaki będzie wynik finansowy, jak i właśnie wagowy. Także panowie, nie leżeć, a jeszcze się najeść, bo to ostatni wasz posiłek. Niestety, ale tak. Tak ten sektor rolniczy wygląda, tak ta gałąź rolnicza wygląda, że mięsko na drzewach nie rośnie, prawda? Dobra, to co, widzimy się już po sprzedaży z moją karteczką, z takim kompletnym podsumowaniem, jak to wyszło. Także do później. No i witam raz jeszcze. Jesteśmy już po sprzedaży. Wszystkie byczki ułożyły się na zewnątrz. Od razu zostały one przegonione. To tutaj już wam zademonstruję, sobie leżą, przeżuwają chłopaki. No, także w tym pierwszym kojcu mamy teraz 4 sztuki. One będą po nowym roku najprawdopodobniej wyjeżdżać. Co zresztą mówiłem chyba w tym filmie już na początku. No, być może uda się ich podtrzymać troszeczkę dłużej niżeli te 21 miesięcy, tak jak to było z grupą, którą właśnie teraz sprzedaliśmy. Bo tutaj właśnie średnio to było te 21 miesięcy, najstarszy i najmniejszy, bo miał niecałe 600 kg, 575 kg miał ten najstarszy belg, więc słabiutko przyrastał, bo tylko 0,77 kg dziennie wychodziło. Także no, ta grupa wyszła taka w sumie, myślałem, że te Belgi będą chociaż te 600 łapać. No niestety one okazały się najsłabsze, no a reszta mniej więcej tak jak przewidywałem. Tutaj pozytywnie zaskoczył mnie ten największy byczek, bo myślałem, że będzie miał w granicach 750 kg, a miał 780, więc tutaj wyszło na plus. Poza tymi dwoma słabymi Belgami, one, to znaczy było widać, że one są mniejsze, ich budowa ich mniejsza jest. Nie były tak duże. Tak samo z Angusami też rewelacji podejrzewam nie będzie. No i zobaczymy, jak ta grupa tych Belgów, które kupowaliśmy ostatnio, wyjdzie. Ostatnio, to już jakiś czas temu było. No ale tam mamy właśnie 6 Belgów. Jestem ciekaw, czy to też właśnie tak wyjdzie plus minus te 600 kilo, czy może chociaż tamtą grupę uda się lepiej ubrać w mięso u nas. Tak więc po kolei.
Ten najstarszy właśnie miał 575 kg, 692 dni, to może wiek to już wiecie, bo mówiłem na początku. Ten bez rogów brązowy, tak zwany wrzodek, miał 700 kg, największy miał właśnie 780. Ten czarny, którego widzieliście, 677, ten chudy brązowy 667, no i najmłodszy z Belgów 595, najmłodszy z całej grupy 20 miesięcy. Tak to wyglądało. Jeżeli chodzi o przyrost dzienny, to kolejno od najstarszego do najmłodszego. Ten najstarszy Belg i najmniejszy zarazem 0,77 kg dziennie. Ten brązowy bez rogów, tak zwany wrzodek, <laughs> kilogram dziennie. Największy miał kilogram 14, ten czarny Czech 0,98 kg, kolejno 0,97 kg i 0,88 kg, czyli średnia wyszła 0,96. Prawie że kilogram, więc prawie że dobrze wyszło. Fajnie jakby mimo wszystko ta jedynka z przodu była i coś tam po tym przecinku jeszcze. No ale wygląda tak, jak wygląda. Tak więc wagowo sami widzicie, jak wyszło. Potrącenie było 6% za te byczki. Tak to się prezentuje i cena, jaką uzyskaliśmy, to 12,50 brutto. No i co? Cena spadła, bo poprzednią grupę sprzedawaliśmy po 13,20. Tutaj już 12,50. No i z tego, co tutaj się dowiedzieliśmy, to jest prawdopodobieństwo, że cena będzie jeszcze spadać, więc mimo wszystko chyba w nie takich najgorszych pieniążkach. Tym bardziej, że właśnie te byczki były poza tym jednym takie w sumie bez jakiejś tam większej rewelacji, więc wszystkie poszły po 12,50, co jak na te mniejsze Belgi wydaje mi się, że też jest dosyć dobrą ceną jak na ten moment. No, kto tam sobie jak wynegocjuje, tak sobie sprzeda. Trzymać ich w nieskończoność też nie było po co, choć teoretycznie mogliśmy ich przetrzymać, no ale no tak nam po prostu pasowało sprzedać ich teraz, do świąt trzymać, to już by było chyba troszeczkę za długo, więc postanowiliśmy ich pchnąć teraz po prostu. Jeżeli chodzi o wartość, a jeżeli chodzi jeszcze o średnią wagę z tych wszystkich sześciu, no to średnia waga w tej grupie to 665 kg. Wartość, czyli po te 12,50 zł licząc, Potrącenie 6%. No i dostaliśmy tak kolejno 6700, 8200, za tego największego wyszło 9160, 7950, 7800 i 6900, niecałe 7000 za najmniejszego. Nie, za najmniejszego 6800, niecałe, tutaj niecałe 7. Dobra, pomerdało mi się. Zresztą tabelę macie widoczną, wszystko jest do wglądu oczywiście. Tak więc łączny przychód i co ważne, to będę powtarzał, przychód to nie dochód. Łączny przychód to 46 900. Zapraszam, zapraszam, czyli średnio... No i co straszysz? Chyba cię nie lubi. Czyli średnio za byczka dostaliśmy 7800. Licząc po kosztach według cen rynkowych, to tak z tego co się orientuję, to przez ostatni rok troszeczkę te koszty mogły być wyższe. No i te 3/4 niemalże to są po prostu koszty, czyli te 70% licząc, no to koszt wyniósł aż 32 tysiące złotych. Licząc po kosztach produkcji paszy we własnym zakresie, we własnym gospodarstwie, czyli te fizyczne złotówki, które na to wydajemy, no to niecałe 26 tysięcy taki koszt na te 6 byczków wyszło, czyli zysk według cen rynkowych 14 tysięcy, zysk po kosztach własnych 21 tysięcy. Tutaj rozgraniczam właśnie na takie dwa warianty. Zależy jak kto sobie liczy, czy liczy opłacalność, czy po prostu liczy sobie przychód. Więc średnio na byczku zarobiliśmy 3,5 tysiąca złotych. No. Gdyby to się miało właśnie w ten sposób kręcić i gdyby nie było jakichś właśnie upadków, tak jak tutaj na przykład w tej grupie, gdzie z 6 cielaków zostały tylko dwa, tylko żeby właśnie to fajnie się utrzymywało i każda grupa liczyła po 6 byczków, co bardzo bym chciał, no to 4 grupy po 6 byków, mamy 24 sztuki w ciągu roku, po te 3 do 4 tysięcy przy dochodu za byczka, no to już coś tam zaczyna się klarować, tylko ciągle nie możemy jakoś do tego dojść. Także dążymy, dążymy i dojść nie możemy. Dobra, to by było chyba na tyle. Tak jak mówiłem, tabelkę macie do wglądu. Także my bierzemy się pomału za... Czemu go nie sprzedałeś?
Może ktoś chce kupić.
<laughs> No, także my bierzemy się teraz tutaj za przeganianie tych większych cielaków. To już może nie takie cielaki, bo one mają prawie że rok. I będziemy właśnie przeganiać ich do tego końca, ale to już w następnym odcinku. Także na ten moment dziękuję Wam serdecznie. Pozdrawiam. Do następnego. Cześć.